dwudziestego pierwszego października dwa tysiące osiemnastego roku odbyły się wybory na wójta gminy oraz do Rady Gminy Wielka Wieś. W wyborach na wójta zwyciężył Krzysztof Wołos, pokonując dotychczasowego wójta Tadeusza Wójtowicza. Nowymi radnymi zostali Marta Krztoń, Edward Zamojski, Marzena Bień, Elżbieta Seweryn, Małgorzata Pala, Lilianna Wilk, Grzegorz Twardy, Henryk Figiel, Robert Łoś, Tomasz Bielak, Józef Górski, Tomasz Szczepanik, Ryszard Tekiela, Anna Bała, Mateusz Indyka. siedemnastego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku odbyły się wybory sołtysów i rad sołeckich. Na nową kadencję zostali wybrani następujący sołtysi: Bębło Krystyna Janecka, Będkowice Wiktor Gąska, Biały Kościół Grzegorz Gałczyk, Czajowice Grzegorz Jachimczak, Giebułtów Lilianna Wilk, Modlnica Wojciech Mazur, Modlniczka Magdalena Górska, Prądnik Koszkiewski Agnieszka Spyrka, Szyce Bogusław Maciejaszek, Tomaszowice Rafał Grudnik, Wierzchowie Piotr Koczułap, Wielka Wieś Beata Skowronek. Uruchomiliśmy dla mieszkańców mobilny system komunikacji, aplikacja Blisko lub S M S. System dla użytkowników jest bezpłatny i spełnia warunki bezpieczeństwa wymagane przez RODO. Wysyłamy między innymi aktualne sprawy dotyczące mieszkańców, zagrożenia i niebezpieczeństwa, istotne utrudnienia i awarie, nadchodzące wydarzenia. W kwietniu bieżącego roku do mieszkańców trafił pierwszy numer nowego magazynu informacyjno-kulturalnego Gmina Wielka Wieś Wiadomości W W. Mieszkańcy mogą zgłaszać do redakcji interesujące ich tematy, o których warto napisać więcej. Wydawcą miesięcznika jest nasz Gminny Ośrodek Kultury i Sportu. Na mocy porozumienia gminy ze starostwem powiatowym udało się uruchomić punkt nieodpłatnej pomocy prawnej. Dzięki niemu mieszkańcy gminy mogą skorzystać z usług prawników, którzy między innymi pomogą we wskazaniu osobie uprawnionej sposobu rozwiązania jej problemu prawnego. Celem usprawnienia pracy oraz poprawy jakości obsługi mieszkańców podczas wydłużonego dnia pracy poniedziałek od pierwszego kwietnia bieżącego roku zmieniły się godziny pracy naszego urzędu gminy. Kolejne zmiany w działalności naszego urzędu dotyczą zmian w strukturze organizacyjnej. Powstały nowe referaty dróg i infrastruktury, ochrony środowiska, gospodarki komunalnej, geodezji i planowania przestrzennego, spraw obywatelskich. Uruchamiamy pierwszy samorządowy żłobek w naszej gminie. Otrzymaliśmy dwieście tysięcy złotych z Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej w ramach programu Maluch Plus na zmodernizowanie budynku, uruchomienie i funkcjonowanie żłobka w Modlniczce w bieżącym roku. Żłobek powstanie w salach na parterze w budynku obecnego przedszkola.
Uczniowie i nauczyciele ze Szkoły Podstawowej imienia księdza Stanisława Konarskiego w Wielkiej Wsi uczestniczą w projekcie Erasmus plus, w ramach którego następuje wymiana pomiędzy sześcioma szkołami z Portugalii, Włoch, Grecji, Bułgarii i Estonii. trzynastego października społeczność Szkoły Podstawowej imienia świętego Jana Pawła drugiego w Bęble obchodziła stulecie istnienia szkoły. Przy okazji jubileuszu dokonano oficjalnego otwarcia nowej części szkoły, dzięki której uczniowie zyskali dodatkowe trzy klasy lekcyjne. Lokalny Ośrodek Wiedzy i Edukacji został stworzony z myślą o dorosłych mieszkańcach naszej gminy. To już trzeci rok działania LOWE, a zajęcia cieszą się stale dużym zainteresowaniem. Zajęcia między innymi językowe, kurs kwalifikowanej pierwszej pomocy, kurs prawa jazdy kategorii C, kursy ogrodnictwa, warzywnictwa, zielarstwa, pszczelarstwa oraz winiarstwa w zakresie rozwoju kompetencji osobistych i społecznych, w zakresie rozwoju kompetencji rodzicielskich i opiekuńczych oraz informatyczne. Drugi rok realizacji projektu Plecak Wiedzy za nami. Zajęcia były realizowane w S P w Białym Kościele oraz S P Modlnica i filii w Modlniczce. Uzyskane dofinansowanie milion trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy sto pięćdziesiąt złotych. Koła zainteresowań, zajęcia rozwijające i wyrównawcze, pomoce naukowe, sprzęt multimedialny, podniesienie kompetencji nauczycieli to korzyści płynące z projektu Plecak Wiedzy. Projekt był inną formą spojrzenia na edukację poprzez zabawę, gry, doświadczenia, wyjazdy edukacyjne. Aplikujemy o kolejne środki na zajęcia pozalekcyjne w szkołach. Sukcesem reprezentantów gminy Wielka Wieś zakończyły się powiatowe eliminacje ogólnopolskiego turnieju wiedzy pożarniczej. Aleksandra Sułko z młodzieżowej drużyny pożarniczej O S P Modlnica zwyciężyła w pierwszej grupie wiekowej szkoła podstawowa do klasy szóstej. Maciej Litewka z M D P O S P Będkowice zajął drugie miejsce w grupie drugiej szkoła podstawowa klasy siódma i ósma oraz trzecia gimnazjalna. Do podium niewiele zabrakło Jakubowi Kwietniowi z M D P O S P Tomaszowice. Projekt Małopolski e-Senior jest realizowany na terenie gminy Wielka Wieś przez Fundację Instytut Myśli Innowacyjnej w ramach programu operacyjnego Polska Cyfrowa. Celem projektu jest podniesienie kompetencji cyfrowych oraz poprawa umiejętności korzystania z komputera i internetu wśród seniorów. Dni Gminy odbyły się na boisku sportowym w Bęble. Imprezę rozpoczęło wspólne malowanie dużej biało-czerwonej flagi oraz pochód pięknego biało-czerwonego smoka Suma Wspaniałego. Gwiazdą naszych Dni Gminy była Sylwia Grzeszczak, która porwała do wspólnej zabawy wszystkich wyjątkowo licznie przybyłych na koncert fanów. Drugi dzień naszego święta miał charakter pikniku rodzinnego. Dla naszych dzieciaków zostały zorganizowane zabawy i animacje, dmuchany plac zabaw. Strażacy z O S P Bębło przeprowadzili widowiskowy pokaz ratownictwa drogowego oraz pierwszej pomocy. Podczas gminnego święta obchodziliśmy również siedemdziesięciolecie klubu sportowego Orzeł Bębło, na którym nagrodzono zasłużonych piłkarzy i działaczy.
Nasze święto zakończył energetyczny występ Czadomena oraz zabawa taneczna z zespołem Live Dance. Do amfiteatru przy zespole szkolno-przedszkolnym w Modlnicy już trzeci rok z rzędu zjechali gawędziarze i śpiewacy, którzy pamiętają gwarę krakowską, gotkę. Pogadali po krakowsku starsi i młodsi, prowadząc monologi i dialogi w parach, w trójkach. Odegrano scenki, opowiedziano historyjki. Ważnym elementem przedsięwzięcia jest propagowanie gwary wśród młodych. Chodzi o pokazanie im lokalnej tradycji, zachęcanie do poznania i kultywowania mowy przodków. Festiwal jest miejscem, gdzie przekonają się, że z gwary krakowskiej można być tak samo dumnym jak z gwary góralskiej, śląskiej, kaszubskiej. trzydziestego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku w Czajowicach odbyła się druga wielkowiejska żywa szopka zorganizowana przez Świetlice Środowiskowe, Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej i O S P Czajowice. Podczas spotkania dzieci i dorośli mogli podziwiać żywe zwierzęta, wspólnie kolędować oraz uczestniczyć w kuligu. To wielka impreza rekreacyjna, a zarazem dobroczynna, organizowana przez Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Wielkiej Wsi. Program imprezy obejmował trzy przedstawienia teatralne i występy wokalne. Była również wizyta świętego Mikołaja, który obdarował dzieci z przedszkoli i świetlic piernikami oraz wejściówkami na lodowisko. Imprezie towarzyszył kiermasz ozdób świątecznych. trzydzieści trzy zespoły regionalne z Małopolski i Śląska oraz grupa Pucheroki uczestniczyły w korowodzie palmowym organizowanym przez Teatr Regionalny i firmę Artim. Zespoły zawsze wychodzą spod Barbakanu i przechodzą pod kościół świętego Wojciecha. W tym czasie jury oceniało spośród siedemnastu palm zgłoszonych do konkursu tą najpiękniejszą. Pierwsze miejsce zdobyła palma wykonana przez zespół Wierzchowianie, drugie miejsce zdobyła palma zespołu Bęblanie, a trzecie palma zespołu Modlnicanie. We dworze w Tomaszowicach odbyła się dwudniowa ogólnopolska konferencja podsumowująca projekt Małopolska Sieć Rad Seniorów, którego celem jest wsparcie aktywności obywatelskiej seniorów poprzez podniesienie wiedzy i zainspirowanie dobrymi praktykami do własnych działań oraz wzmocnienie potencjału Małopolskiej Sieci Rad Seniorów Działamy Wspólnie. Mieszkańcy wszystkich dwunastu miejscowości przy koordynacji sołtysów uczestniczyli w pierwszej edycji sprzątania gminy. W sumie ponad sześćset osób sprzątało otaczające nas ulice, chodniki, miejsca zielone i tym podobne. Dzięki akcji udało się zebrać niespełna dwadzieścia ton śmieci. Zasadzono również ponad pięćdziesiąt drzew miododajnych. Akcja miała również wymiar społeczny. Dzięki zaangażowaniu szkół, strażaków, stowarzyszeń oraz przede wszystkim mieszkańcom pokazaliśmy, jak ważna jest dla nas ekologia.
Uroczystości rozpoczął przemarsz i prezentacja sztandarów jednostek O S P. Następnie odprawiono mszę polową i wręczono wyróżnienia dla zasłużonych druhen i druhów. Ważnym punktem uroczystości było oficjalne przekazanie kluczyków i poświęcenie nowego samochodu bojowego dla O S P Modlnica, a także przegląd pododdziałów dokonany przez wójta gminy. Uroczystość uświetnił przemarsz jednostek wraz z prezentacją wozów bojowych O S P. jedenastego maja przy Urzędzie Gminy odbył się Dzień Bezpieczeństwa w Ruchu Drogowym wraz z akcją honorowego krwiodawstwa pod hasłem Kropla Bezpieczeństwa organizowany przez O S P Biały Kościół. W trakcie trwania wydarzenia można było zobaczyć i spróbować swoich sił między innymi na symulatorze zderzeń, jazdy trzy D, przejść w okularach alkogogle oraz narkogogle, poćwiczyć swoje umiejętności w prowadzeniu samochodu, który był wyposażony w troleje, co dało możliwość ćwiczenia pracy rąk na kierownicy oraz pracę gazu podczas poślizgu nadsterownego. Montaż systemu selektywnego wybierania w remizie O S P Modlnica, pompy szlamowe dla O S P Biały Kościół i O S P Giebułtów, aparaty oddechowe z sygnalizatorami bez ruchu dla O S P Tomaszowice, radiotelefony nasobne z zestawami podhełmowymi dla O S P Bębło czy odzież ochronna dla O S P Wielka Wieś. Takie doposażenie w nowy sprzęt możliwe było dzięki dofinansowaniu pięćdziesiąt tysięcy złotych z projektu Bezpieczna Małopolska dwa tysiące osiemnaście. Pierwszego czerwca odbyły się uroczystości stulecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Bęble. Podczas uroczystości na ręce prezesa O S P Łukasza Chochoła został przekazany nowy sztandar oraz liczne pamiątki i listy gratulacyjne. Przy tej okazji odbyła się uroczysta msza święta, następnie przemarsz jednostek pod budynek remizy O S P, złożenie meldunku i przegląd pododdziałów. W tym roku w plenerowe świętowanie Dnia Dziecka włączyła się większość miejscowości z terenu naszej gminy. To były wspaniałe imprezy, bardzo licznie odwiedzane przez całe rodziny, a na każdej z nich dzieciaki bawiły się wyjątkowo, gdyż organizatorzy zapewnili dla dzieci masę atrakcji. Już po raz szósty wystartował bieg rodzinny Biegnij z ojcem do Ojcowa, organizowany przez Szkołę Podstawową w Białym Kościele wraz ze Stowarzyszeniem Pozytywka. Bieg z roku na rok cieszy się coraz większym zainteresowaniem. W tym roku na starcie pojawiło się blisko stu pięćdziesięciu zawodników. Gminne lodowisko już po raz trzeci zostało otwarte w Szycach przy Urzędzie Gminy. U nas jazdy na łyżwach uczą się dzieci i doskonalą ją dorośli. Po otwarciu ślizgawka zapełniała się w jednej chwili. Mnóstwo dzieci i młodzieży po ubiegłorocznych treningach samodzielnie wyszło na taflę. Najmłodsi natomiast ślizgali się pod opieką rodziców lub uczyli jazdy przy pomocy lodowych chodzików w formie pingwinów i misiów panda.
jedenastego listopada obchodziliśmy setną rocznicę odzyskania niepodległości. W Białym Kościele po raz siódmy wystartowali biegacze w biało-czerwonych koszulkach, by pokonać symboliczny jedenastokilometrowy dystans siódmej niepodległościowej jedenastki. Po wspólnym odśpiewaniu hymnu grupa sześciuset zawodników dorosłych i setka dzieci ruszyła na malowniczą trasę biegu. Nasza gmina zdobyła szóste miejsce w czternastej edycji prestiżowego rankingu samorządów Rzeczpospolitej w kategorii gminy wiejskie. Ranking Samorządów Rzeczpospolitej to wyjątkowy projekt, którego celem jest wskazanie najlepiej zarządzanych miast i gmin w Polsce. Nasza gmina zajęła drugie miejsce w kraju wśród gmin wiejskich w ogólnopolskim rankingu gmin i powiatów prowadzonym przez Związek Powiatów Polskich. Oceniając samorządy, eksperci Z P P wydają opinie według wielu kryteriów ujętych w dziesięciu grupach tematycznych, takich jak działania proinwestycyjne i prorozwojowe. Od kilku lat nasza gmina znajduje się w czołówce tego rankingu. Nasza gmina drugi rok z rzędu wygrała ranking gmin Małopolski przygotowany przez Małopolski Instytut Samorządu Terytorialnego i Administracji. Ideą rankingu jest wyłonienie i promowanie gmin wyróżniających się pod względem rozwoju społeczno-gospodarczego w Małopolsce. Otrzymaliśmy promesy na dofinansowanie zadań. Remont drogi gminnej ulica Orlich Gniazd w Giebułtowie. Zakup samochodu ratowniczo-gaśniczego lekkiego dla O S P w Białym Kościele. Remont remizy O S P Będkowice. Budowę boiska do siatkówki plażowej przy Urzędzie Gminy oraz budowę otwartej strefy aktywności sportowo-rekreacyjnej w Białym Kościele. drugiego września dwa tysiące osiemnastego roku dokonano uroczystego otwarcia trzyoddziałowego przedszkola publicznego w Czajowicach dla siedemdziesięciorga pięciorga dzieci z terenu naszej gminy. Przebudowa budynku rozpoczęła się w dwa tysiące szesnastym roku i kosztowała przeszło dwa i sześć dziesiątych miliona złotych. Dodatkowo udało się pozyskać dofinansowanie unijne na termomodernizację budynku oraz montaż sześćdziesięciu ośmiu sztuk paneli fotowoltaicznych w wysokości niespełna dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Obecnie w ramach pierwszego etapu powstaje kanalizacja od ulicy Kwiatowej wzdłuż ulicy Kawiory do ulicy Na Las, gdzie powstanie pierwsza z planowanych pompowni sieciowych. Następnie w etapie drugim zostanie zbudowana instalacja od ulicy Na Las wzdłuż ulicy Kawiory do planowanej pompowni sieciowej przy ulicy Pod Sokolicą. Następnie ulicą Browar do kolejnej pompowni przy ulicy Akacjowej.
W ramach przebudowy w miejscowości Modlnica mają powstać trzy ronda oraz droga dwujezdniowa. Budowa pierwszego kluczowego ronda ruszyła w maju tego roku i ma zakończyć się w ciągu dziesięciu miesięcy. Całe zadanie ma zostać zakończone do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Trwają także prace nad kontynuacją budowy północnej obwodnicy Krakowa oraz obwodnicy Zabierzowa, co zdecydowanie odciąży także drogę krajową dziewięćdziesiąt cztery. Kontynuowane są również prace koncepcyjne nad rozbudową drogi krajowej dziewięćdziesiąt cztery od Modlnicy w stronę Jerzmanowic. Przy współpracy z firmami świadczącymi usługi telekomunikacyjne perspektywa pokrycia światłowodem obszaru całej gminy zmniejszy się do dwóch do trzech lat. Obecnie trwają prace przy budowie linii na głównych ulicach w Bęble. Następnie planowany jest Biały Kościół, Będkowice i Wierzchowie. W trosce o jakość powietrza pozyskaliśmy niespełna trzy miliony złotych dofinansowania na wymianę dwustu sześćdziesięciu starych kopciuchów na nowe, niskoemisyjne źródła ciepła. Obecnie projekt jest finalizowany, pozostało do wymiany około trzydziestu pieców. Został złożony do Urzędu Marszałkowskiego wniosek na kontynuację projektu, która pozwoli na wymianę kolejnych dwustu dwudziestu pieców do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wraz z czterdziestoma gminami realizujemy projekt, którego celem jest budowa odnawialnych źródeł energii. Projekt ten jest coraz większy, a zainteresowanie mieszkańców budową instalacji fotowoltaicznych, pomp ciepła czy kotłów na biomasę, pelet drzewny nie maleje. Aktualnie zaangażowanych jest już około dwustu mieszkańców naszej gminy. Obecnie lider projektu, gmina Kocmyrzów-Luborzyca, jest na finiszu procedury przetargowej. W ramach poprawy bezpieczeństwa na drogach zamontowano trzy radarowe wyświetlacze prędkości w pasach dróg gminnych na terenie miejscowości Giebułtów, Modlniczka i Tomaszowice. Pozyskaliśmy trzydzieści cztery tysiące złotych dofinansowania z budżetu województwa małopolskiego w programie Małopolskie Remizy dwa tysiące dziewiętnaście na modernizację remizy O S P Będkowice. Pozostałą kwotę, to jest pięćdziesiąt tysięcy złotych, dołoży gmina. W ramach zadania zostanie odnowiona elewacja budynku oraz będą wymienione drzwi wejściowe. Kończy się rozbudowa budynku, w którym zostanie utworzone nowoczesne czterooddziałowe przedszkole dla setki dzieci. Oprócz tego w budynku powstały dodatkowe sale dla istniejącej szkoły podstawowej. Inwestycję wykonała firma budowlana Gresmar za kwotę czterech i pół miliona złotych. W ramach inwestycji powstaje budynek dwukondygnacyjny realizowany na potrzeby społeczności miejscowości, łączący w sobie kilka funkcji. Pomieszczenia dla Ochotniczej Straży Pożarnej, zespołu Wielkowsianki, Klubu Seniora, Świetlicę Młodzieżową oraz część z wielofunkcyjną salą. Szacowany koszt budowy to przeszło pięć i sześć dziesiątych miliona złotych. Budynek planowany jest do oddania w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Do połowy roku dwa tysiące dwudziestego planujemy połączyć ścieżką rowerową naszą gminę z Krakowem. Realizacja inwestycji zapewni rowerzystom sprawny przejazd przez skrzyżowanie na ulicy Częstochowskiej oraz dalsze doprowadzenie ciągu pieszo-rowerowego do granicy węzła Modlnica. W ramach realizacji inwestycji przewidziano również budowę chodnika przy ulicy Częstochowskiej, który zapewni bezpieczne dojście pieszych z miejsc pracy do skrzyżowania. Ostatnie lata to bardzo dynamiczny rozwój strefy inwestycyjnej w Modlnicy i Modlniczce. Wśród nowych firm, które ulokowały się na naszym terenie, należy wymienić Eurotrade, Toyota, Hydrosolar, K F C, Rossmann.